Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Fifi Lego Fan. W dzisiejszym odcinku będziemy mieli przegląd magazynu LEGO Hidden Side numer pierwszy na rok dwa tysiące dwudziesty. Numer drugi już mam, lecz y, przedstawię go już w kolejnym odcinku, bo zaczynamy jak zwykle od pierwszego. Mamy, będziemy mieli tutaj informacje o zestawie li, liceum, nawiedzone liceum w Newbury. Y, dostajemy tutaj figurkę Parker z dwiema minami oraz y, będzie jakaś łamigłówka, ech, potworne krewetki, okropne zagłady. Dwa zjawiskowe plakaty są już wyrwane, więc niestety ich nie pokażę. Możecie się im teraz przyjrzeć. Oraz czternastostronowy komiks o duchu Jebediahu. Więc y, zaczynajmy. Zaczyna się oczywiście reklamą magazynu LEGO Jurassic World numeru pierwszego na rok dwa tysiące dwudziesty. Jest także spis treści. I mamy aktę bohaterów, część drugą. O, fi-, o Parker właśnie. Parker jest nawet dosyć fajną postacią, lecz moją ulubioną jest El Fuego. Tutaj mamy napisane, co było w poprzednim komiksie oraz jest też komiks Witaj Szkoło. W komiksie, komiks jest akurat pierwsza część o łodzi podwodnej, potem tutaj widzicie nawiedzonego dostawcę pizzy, który był opętany przez tego Jebediaha. Przerwa w komiksie, reklama magazynu Lego City numeru pierwszego dwa tysiące dwudziestego oraz jest ta łamigłóweczka o krewetkach, czas na przekąskę. Tu też jest kolejna łamigłówka. Druga część komiksu. Co tu się dzieje? Jebediah atakuje szkołę. Rozwalił tutaj yy, tą linię, linię sygnałową, od której tam mają zasięg, żeby łapać duchy. Przychodzą do El Fuego, aby im tutaj pomógł. Jest też upiorne zdjęcia, poszukiwanie błędów oraz reklama magazynu LEGO Star Wars numer drugiego dwa tysiące dwudziestego, który już na moim kanale przedstawiałem, nawet przedstawiałem już trzeci, więc zapraszam do obejrzenia. Yy, mamy tutaj tą prezentację zestawu Nawiedzone Liceum w Newbury, w którym możemy dostać yy, właśnie pana Eltona, czyli El Fuego, Jacka, Spencera, pan Clerk, czyli jeden z nauczycieli, nawiedzony i normalny też będzie, Parker, Paula, czyli jakaś uczennica, Rose Davis, też jakaś uczennica nawiedzona oraz Wade, też nawiedzony uczeń oraz apką możemy złapać tak zwanego ducha pana Nipsa. Bardzo uroczy misiaczek, no nie? Jest także quiz oraz ta trzecia część komiksu. Tutaj właśnie ich podsłuchują, łapią, nasi bohaterzy próbują złapać Jebediaha. Jebediah opętuje całe liceum.
I na końcu Jebediaha łapią. Jest, jest to fajna seria komiksów, powiem Wam. Prace, które wygrały w konkursie i kolejny konkurs, w którym możemy wygrać y, aż y, pięć zestawów, y, dwie sztuki Laboratorium Duchów J B, dwie sztuki Witaj w Hidden Side i jedna sztuka Łazik Plażowy Jacka. Akurat y, to Witaj w Hidden Side mi się podoba, ponieważ nie ma tutaj y, nawiedzonych ludzi, tylko są takie oryginalne duchy. Ten też, bo tutaj jest duch dwugłowy. Ten w sumie nie jest zły, bo mamy tutaj opętanego Elfuego. I w kolejnym magazynie czwartego lutego, który się opóźnił, a dzisiaj jest już naprawdę daleko po premierze. Akurat kupiłem ten magazyn dzisiaj i przedstawię go w kolejnym odcinku. A El Fuego to moja ulubiona postać. Mam go ze zestawu, więc mam już dwie figurki El Fuego. I tu na końcu jakaś wycinanka. O, ale fajny duszczek. Ci dwa i ten kucharz jest fajny. A jeśli chodzi o figureczkę Parker, to wygląda ona tak. Ma fajny laptopik, ten telefon też jest naprawdę dosyć fajny. Jeszcze Parker w drugiej twarzy wygląda... O, tak, tak wygląda ta twarz, ta uśmiechnięta. Więc musicie zostawić łapeczkę w górę oraz strzelić suba na moim kanale. No to widzimy się w kolejnych odcinkach i to pewnie będzie przegląd magazynu z El Fuego. No to cześć!